Przyrodni brat sfałszował moje raporty medyczne, aby uniemożliwić mi wyjazd na wycieczkę rodzinną, ale potem odkryłam, że porzucił studia, kradł pieniądze i w końcu trafił do więzienia. Cześć, wydarzenie, o którym dzisiaj opowiem, miało miejsce między mną dwadzieścia trzy lata, a moim przyrodnim bratem dwadzieścia trzy lata. Nazwijmy go dla uproszczenia Tom. Zostałam adoptowana przez mojego ojczyma w okresie dojrzewania, po tym jak mój biologiczny ojciec opuścił moją mamę dla kogoś, kogo bardziej lubił. Moja mama nie była w najlepszym stanie zdrowia, a jego powodem było to, że nie mógł dłużej znosić jej ciężaru. Po rozwodzie moja mama poznała mojego ojczyma w szpitalu, gdzie leczył ją jako lekarz. Poczuli więź i wkrótce się pobrali. Mój ojczym był wdowcem i miał syna Tom. Od samego początku Tom mnie i mojej mamy nie lubił. Na początku oboje rodzice myśleli, że to reakcja na nową sytuację, ale zachowanie Toma nie zmieniło się zbytnio przez lata. Nie był otwarcie okrutny w stosunku do mnie ani do mojej mamy, ale był na ogół zdystansowany i wyjątkowo nieuprzejmy. Na przykład oboje chodziliśmy do tej samej szkoły, ale nigdy nie uznał mnie za siostrę i nigdy nie zapraszał mnie do zabawy ze swoimi przyjaciółmi. Krótko po ich ślubie moja mama ciężko zachorowała, a okazało się, że, że miała raka w czwartym stadium i nie zostało jej już wiele życia. Wtedy mój ojczym zdecydował się mnie adoptować, abym po śmierci mamy miała kogoś, kogo mogłabym nazywać rodziną. Nawet podczas pogrzebu mojej mamy Tom niewiele się angażował. W rzeczywistości zaplanował wakacje z przyjaciółmi na dzień pogrzebu mojej mamy, a dopiero po wielokrotnym naleganiu ojca i wielu dramatach odwołał wakacje. Mój ojczym był dla mnie niezwykle miły przez całe moje dzieciństwo i nigdy nie sprawił, że czułam się jak outsider. Jednak był tak zajęty pracą, że prawie nie bywał w domu. Więc kiedy zostawaliśmy sami, ja i Tom, często dochodziło do różnych sprzeczek. Jedną rzeczą, którą zdałam sobie sprawę o nim, było to, że był rozpuszczonym dzieciakiem. Tom był uczniem powyżej przeciętnej, ale nie dostał się na dobrą uczelnię. Z drugiej strony, ja byłam bardzo pilną uczennicą i wiedziałam, że dostanę się na świetną uczelnię. Oboje planowaliśmy iść na studia medyczne po ukończeniu szkoły, z tym, że jego motywacją były pieniądze, a moją chęć bycia jak mój ojczym. Po wyjeździe na studia widywaliśmy się rzadko, tylko podczas świąt z tatą. Nie mieliśmy żadnego kontaktu poza domem. To właśnie podczas naszych półrocznych spotkań rodzinnych dowiedziałam się, że Tom spędzał czas i wydawał pieniądze na imprezowanie z przyjaciółmi, ale niewiele mnie to obchodziło. Po ukończeniu szkoły oboje przystąpiliśmy do egzaminu wstępnego na studia medyczne. Zdałam za pierwszym razem, natomiast Tom oblał. Od tego momentu jego niechęć do mnie zamieniła się w zazdrość. Mój ojczym był zachwycony moim sukcesem i zaplanował tygodniowe wakacje do Kambodży dla mnie i Toma.
Tom początkowo się wahał, ale zgodził się po tym, jak tata go przekonał, zapewniając, że osobiście dopilnuje jego postępów przy kolejnym podejściu. Byłam podekscytowana, że będę miała trochę wolnego czasu po tak ciężkiej pracy. Mieliśmy lot późnym popołudniem, więc rano mój ojczym przyszedł do mojego pokoju, trochę zestresowany. Zapytałam go, co się dzieje, i wtedy powiedział mi, że może nie być możliwe, abym poleciała z nimi na wakacje. Byłam zdezorientowana i zapytałam, co się dzieje. Powiedział mi, że Tom przeszukiwał jego szafę w poszukiwaniu starych książek i znalazł moje raporty medyczne. Powiedział, że moja mama nigdy mu ich nie pokazała, a w raportach napisano, że mam wrodzoną wadę serca, która uniemożliwia mi podróżowanie samolotem. Dla jasności, moja uczelnia była godzinę drogi od mojego rodzinnego miasta, więc prawie nigdy nie latałam samolotem przez wszystkie te lata. Spojrzałam na raporty i wyglądały one na prawdziwe. Byłam bardzo przygnębiona, a mój ojczym postanowił odwołać całą wycieczkę. Nie podobało mi się to, bo on również był bardzo podekscytowany podróżą, więc przekonałam go, żeby poleciał z Tomem, zapewniając, że będę dobrze się czuła, spędzając cichy weekend w domu. Po długiej dyskusji on i Tom w końcu postanowili wyjechać. Tydzień później okazał się dla mnie znacznie bardziej wydarzeniowy, niż przypuszczałam. Mój ojczym nieustannie wysyłał mi zdjęcia z wakacji, a ja reagowałam na nie dość obojętnie, robiąc to bardziej dla jego dobra. Byłam bardzo ciekawa tych raportów medycznych i postanowiłam zbadać tę rzekomą wadę serca, którą miałam mieć. Z pomocą Google i kilku znajomych, których poznałam podczas przygotowań do egzaminów wstępnych, odkryłam, że choroba była dziedziczna. Mając sporo wolnego czasu, postanowiłam przeszukać raporty medyczne mojej mamy, aby sprawdzić, czy ona na nią cierpiała. Ku mojemu zaskoczeniu nie miała tej choroby. Pomyślałam wtedy, że może to być coś po stronie mojego biologicznego ojca. Mój biologiczny ojciec nie był zbyt dobrą osobą. Kilkakrotnie trafił do więzienia i obecnie również tam przebywał. Pomyślałam więc, że mogłabym poprosić o jego dokumentację medyczną z więzienia, ponieważ mogłam jej potrzebować dla własnego zdrowia. Powiedziano mi, że musiałby podpisać zgodę, abym mogła uzyskać dostęp i skontaktują się ze mną, jeśli uda się to załatwić. Nie sądziłam, że cokolwiek z tego wyjdzie, ale dwa dni później otrzymałam telefon z więzienia informujący, że mogę odebrać dokumentację medyczną, ponieważ mój biologiczny ojciec podpisał zgodę.
On również nie cierpiał na chorobę wymienioną w moich raportach. Pozostały więc tylko dwie możliwości. Albo nie byłam dzieckiem mojego biologicznego ojca, albo raporty były fałszywe. Druga opcja wydawała się najbardziej sensowna, ponieważ w dokumentach mojej mamy znalazłam test na ojcostwo. Okazało się, że mój biologiczny ojciec nie był pewien co do mojej mamy i przeprowadził test na ojcostwo, który udowodnił, że rzeczywiście byłam ich dzieckiem. Kiedy to zrozumiałam, zadzwoniłam do moich przyjaciół i opowiedziałam im, jak bardzo jestem zdezorientowana całą sytuacją. Jeden z nich powiedział, że stosunkowo łatwo jest sfałszować raporty medyczne za odpowiednią sumę pieniędzy. Gdy to usłyszałam, pierwsze podejrzenia skierowałam na Toma, ponieważ to on znalazł raporty i przekazał je mojemu ojczymowi. Pobiegłam do pokoju Toma i zaczęłam przeszukiwać jego rzeczy. Czułam się źle, że naruszam jego prywatność, ale musiałam poznać prawdę. W jego biurku pod stertą papierów znalazłam szkic raportów medycznych. Były tam notatki napisane ręką Toma, opisujące, jak stworzyć przekonującą fałszywkę. Byłam wstrząśnięta tym odkryciem. Wiedziałam, że mnie nie lubił, ale nie spodziewałam się, że posunie się tak daleko, aby mnie wykluczyć. Znalazłam też podejrzanie wyglądający dziennik, który tam leżał, ale byłam zbyt zszokowana, aby zajrzeć do niego bardziej szczegółowo niż do raportów. Chciałam od razu powiedzieć ojczymowi, co się stało, ale postanowiłam nie psuć mu wakacji. Następnego dnia, kiedy w końcu zebrałam myśli, postanowiłam wrócić do pokoju Toma i trochę go uporządkować. Znów natknęłam się na ten czarny dziennik i po długim namyśle postanowiłam go otworzyć i przeczytać. To, co w nim znalazłam, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Dziennik zawierał codzienne wpisy dotyczące pieniędzy oraz czasu, który Tom spędzał na uczelni. Dużo z tego trafiało do kilku osób, a obok ich nazwisk były podane numery telefonów. Zebrałam cały swój odwagę i zadzwoniłam pod jeden z tych numerów. Rozmowa ujawniła, że były to numery lichwiarzy. Kiedy dowiedziałam się więcej, udając, że Tom zniknął, a ja jako jego siostra próbuję go odnaleźć, odkryłam, że ci ludzie pożyczyli mu dużo pieniędzy, które stracił na hazardzie. Gdy dalej przeszukiwałam dziennik, znalazłam numer telefonu jednego z jego współlokatorów z uczelni i postanowiłam do niego zadzwonić. Zapytałam go o Toma, a on opowiedział mi wszystko. Nie miał kontaktu z Tomem od trzech lat. Byli współlokatorami przez pierwszy rok studiów, ale Tom nie traktował studiów poważnie i wciągnął się w narkotyki i hazard w ciągu pierwszych sześciu miesięcy. Jego współlokator próbował sprowadzić go na właściwą drogę i odciągnąć od tych rozrywek, ale po pewnym czasie uznał, że lepiej będzie zająć się swoimi sprawami i zmienić pokój.
Ponieważ mój ojczym miał wystarczająco dużo pieniędzy, finansował nasze studia do tej pory i wysyłał pieniądze na czesne oraz na bieżące potrzeby, gdy było to konieczne. Tom rozwinął u siebie uzależnienie od hazardu i rzucił studia po roku. Według jego współlokatora pożyczał pieniądze od lichwiarzy, aby grać, i spłacał je opłatami z pieniędzy, które nasz ojczym mu przysyłał. Nikt w naszej rodzinie, w tym dalsza rodzina, nie wiedział o tym. Tom mógł podejść do egzaminu wstępnego bez dyplomu, ale nawet jeśli by go zdał, nie miałby szans dostać się na studia medyczne bez ukończenia studiów przygotowawczych. Zajęło mi kilka godzin, aby przetworzyć te informacje i zdać sobie sprawę, jakim oszustem był Tom. Wcześniej nie rozumiałam, dlaczego nie chciał, żebym pojechała z nimi na wakacje. Ale teraz, mając wciąż wiele rzeczy niejasnych, czekałam niecierpliwie na powrót mojego ojczyma i Toma. Dwa dni później, zgodnie z planem, mój ojczym i Tom wrócili. Oboje wyglądali na zadowolonych, ale nie mieli pojęcia, jak złe rzeczy miały się stać. Kiedy trochę odpoczęli, poprosiłam tatę, czy mogę z nim o czymś porozmawiać. Tom zrobił minę i wstał, żeby wyjść, ale zatrzymałam go, mówiąc, że również powinien zostać, bo to jest ważne. Najpierw pokazałam ojczymowi swoje raporty medyczne i zapytałam, czy wie, skąd one pochodzą. Odpowiedział, że nie ma pojęcia, ponieważ powstały przed jego małżeństwem z moją mamą, a on nie znał dobrze jej rodzinnego miasta. Widziałam, jak twarz Toma zaczęła czerwienić się obok niego. Ojczym zapytał mnie, dlaczego o to pytam, i wtedy wyjaśniłam wszystkie badania, które przeprowadziłam w ciągu ostatniego weekendu i jak odkryłam, że nie ma możliwości, żebym miała tę chorobę. Do tej pory nie wspomniałam o Tomie, chcąc dać mu szansę, by sam się przyznał. Jednak Tom siedział tam, wystraszony i milczący. Po ponownym sprawdzeniu raportów mojego biologicznego ojca i mamy, ojczym również był zdezorientowany. Wtedy zapytałam Toma, czy chce coś powiedzieć. Jego twarz zrobiła się blada, a on pokręcił głową, jednocześnie bawiąc się nerwowo telefonem. Wtedy opowiedziałam ojczymowi wszystko, co odkryłam. Jak znalazłam fałszywe raporty w pokoju Toma i jak moi znajomi powiedzieli mi, że możliwe jest, aby te raporty były sfałszowane. Ojczym był tak samo wstrząśnięty jak ja, kiedy odkryłam prawdę. Odwrócił się do Toma, który był na skraju łez. Postanowiłam najpierw dowiedzieć się, dlaczego chciał mnie wykluczyć z wakacji, zanim ujawniłam całą prawdę o jego podwójnym życiu. Ojczym zaczął na niego krzyczeć, pytając, skąd wziął te raporty i dlaczego czuł potrzebę, aby coś takiego zrobić. Tom przez długi czas milczał, zanim w końcu przerwał ciszę.
Powiedział, że po śmierci mojej mamy nasz ojciec poświęcał mi więcej uwagi niż jemu. Zawsze miał do mnie żal za to, że ukradłam mu ojca, a ta zazdrość osiągnęła swoje maksimum, kiedy ja zdałam egzamin do szkoły medycznej, a on nie. Twierdził, że nie miał złych intencji, po prostu chciał spędzić tydzień sam na sam z ojcem. Dodał też, że raporty zdobył od kolegi z uczelni, który miał pewne znajomości. Mój ojczym był wściekły na Toma i był zbyt zdenerwowany, żeby na niego patrzeć. Zwrócił się do mnie z łzami w oczach i przeprosił za idiotyczne zachowanie Toma. Tom z kolei płakał jeszcze bardziej i błagał o przebaczenie zarówno mnie, jak i ojca. Przytuliłam ojca i powiedziałam mu, że to nie jest jego wina. Następnie zwróciłam się do Toma i zapytałam, czy chce powiedzieć coś jeszcze ojcu, zanim ujawnię całą prawdę. Ojczym był zdezorientowany, a Tom zrozumiał, co się dzieje. Jego łzy natychmiast ustały, a on wybiegł do swojego pokoju. Zanim zdążyłam powiedzieć coś ojczymowi, Tom wrócił z torbą na ramieniu. Ojczym próbował go zatrzymać, ale Tom wybiegł z domu i wsiadł do Ubera, który wezwał. Ojczym był zbyt zszokowany, aby cokolwiek zrobić i po prostu usiadł, próbując ochłonąć. Próbowaliśmy wielokrotnie dzwonić do Toma, ale nie odbierał telefonu. Nadal nie powiedziałam ojczymowi wszystkiego o podwójnym życiu Toma, ponieważ obawiałam się, że to może źle wpłynąć na jego zdrowie. Ostatnią rzeczą, jaką chciałam, było zaszkodzenie mu. Postanowiłam, że powiem mu o wszystkim, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Aktualizacja jeden. Po odejściu Toma otrzymaliśmy telefon od jego ciotki, która widziała go przejeżdżającego samochodem w pobliżu swojego domu i zapytała, czy przyjechał ją odwiedzić. Ta wiadomość nieco uspokoiła mojego ojczyma, więc zapytał, czy Tom zatrzymał się u niej. Odpowiedziała, że nie, ale zadzwoni do niego i zapyta, czy chciałby u niej przenocować, ponieważ czuła, że coś jest nie tak. Mój ojczym podziękował jej i odłożył słuchawkę. Kilka godzin później otrzymał es em es a od ciotki, że Tom jest u niej i jest bezpieczny. Mój ojczym natychmiast przygotował się, żeby go odebrać i przywieźć z powrotem do domu, ale to był dla mnie idealny moment, żeby wyjawić mu prawdę. Poprosiłam go, żeby usiadł i mnie wysłuchał, ponieważ miałam coś dużo poważniejszego do powiedzenia. Poszłam do swojego pokoju, wyjęłam dziennik Toma, który wcześniej ukryłam, i powiedziałam mu wszystko. O pożyczkach, które Tom zaciągnął, oraz o tym, jak rzucił studia po pierwszym roku. Kiedy mój ojczym to usłyszał, złapał się za głowę, próbując to wszystko przetrawić. W końcu postanowiliśmy, że nie jest to odpowiedni moment, aby przyprowadzać Toma z powrotem do domu, przynajmniej dopóki ojczym nie zrozumie w pełni skali oszustwa Toma.
Przez następne trzy dni ojczym pozostawał w stałym kontakcie z ciotką Toma, aby dowiedzieć się, gdzie się znajduje. Jednak po jednym lub dwóch dniach zachowanie ciotki wobec ojczyma się zmieniło. Stała się zimniejsza i bardziej zdystansowana. Kiedy ojczym zapytał, co się dzieje, wyznała, że Tom powiedział jej, dlaczego uciekł z domu, twierdząc, że był źle traktowany przez ojczyma, który otwarcie faworyzował mnie, swoją pasierbicę. Mój ojczym bardzo się zdenerwował i poprosił ciotkę, żeby wysłuchała prawdy. Na początku nie chciała mu wierzyć, ale kiedy wysłał jej sfałszowane raporty medyczne, które Tom podrobił, zamilkła i obiecała, że porozmawia z Tomem po pracy. Tej samej nocy ojczym otrzymał od niej telefon z wiadomością, że Tom wymknął z jej domu, podczas gdy była w pracy, i zabrał ze sobą pieniądze, które ukrywała na wypadek nagłych sytuacji w szufladzie. Dodała, że Tom zostawił jej list, w którym wyjaśnił, że udaje się do swoich dziadków w innym stanie i byłby wdzięczny, gdyby ojciec nie dowiedział się o jego lokalizacji. W tym momencie ojczym był tak sfrustrowany ciągłymi sztuczkami Toma, że postanowił nie tracić czasu na próby dowiedzenia się, gdzie się udał. Zamiast tego bezpośrednio zadzwonił do swoich rodziców, ale nie odbierali telefonu. Rzadko korzystali z nowoczesnych technologii, a telefony, które mieli, były przeznaczone tylko na wypadek nagłych sytuacji. Dlatego ojczym napisał do nich list, prosząc, aby zadzwonili do niego natychmiast, gdy Tom do nich dotrze. Aktualizacja dwa. Minął tydzień od ostatniej aktualizacji i dużo się wydarzyło. Moi dziadkowie mieszkają w sąsiednim stanie, więc list dotarł do nich w ciągu dwóch dni. Tom przyjechał do nich wcześniej, zanim list dotarł i nie miał o nim pojęcia. Opowiedział im tę samą historię, co swojej ciotce, że ojciec go źle traktował. Dziadkowie uwierzyli mu i zadzwonili do mojego ojczyma, prosząc, aby jak najszybciej przyjechał, ponieważ sprawa była pilna. Ojczym zabrał mnie ze sobą i polecieliśmy tam tego samego wieczoru. Kiedy dotarliśmy, ojczym od razu zaczął szukać Toma, ale nigdzie nie mógł go znaleźć. Babcia wpuściła nas do salonu i poprosiła mojego ojczyma, aby się uspokoił. Dziadek wyjaśnił, że Tom jest bezpieczny w swoim pokoju, ale nie chciał się z nami spotkać, ponieważ bał się, że stanie się coś strasznego, jeśli się zobaczymy. Ojczym natychmiast opowiedział im całą historię o Tomie. Jak uciekł, kradnąc pieniądze od swojej ciotki, dostarczając dowody i że teraz musiał zostać pociągnięty do odpowiedzialności. Dziadek odpowiedział, że wiedział, iż ta historia jest nieprawdziwa, ponieważ Tom powiedział im, że ojciec chce przekazać cały majątek mnie, swojej pasierbicy.
Mój ojczym próbował przekonać ich, że to kłamstwo, ale Tom stworzył fałszywe dokumenty, które miały być rzekomym testamentem mojego ojca, wskazującym, że wszystko zostanie przekazane mnie. Mój ojczym próbował wyjaśnić, że nigdy nie sporządził testamentu, ale wszystkie jego starania były na próżno. Po wielu kłótniach i nie mając możliwości zobaczenia Toma, zdecydowaliśmy się wyjechać. Przed wyjazdem babcia powiedziała mojemu ojczymowi, że przekaże Tomowi cały spadek, który był przeznaczony dla ojczyma. Ojczym był zszokowany, gdy to usłyszał i widziałam, że był poruszony myślą, że jego własna rodzina zwróciła się przeciwko niemu. Czuł się tak pokonany, że postanowił wyjechać bez słowa. Kiedy wychodziliśmy, zobaczyliśmy, jak Tom spogląda na nas z okna swojego pokoju, z bardzo skruszonym wyrazem twarzy. Ojczym był bardzo zestresowany całą sytuacją, a ja czułam się źle, że byłam tą osobą, która przekazała mu te złe wieści. Ale pocieszył mnie, mówiąc, że nic z tego nie jest moją winą i że powinnam przygotować się na rozpoczęcie studiów medycznych w przyszłym miesiącu. Teraz skończył z Tomem i zamierzał usunąć go ze swojego testamentu. Aktualizacja trzy. Piszę tą aktualizację kilka dni po poprzedniej. Nie mieliśmy kontaktu ani z Tomem, ani z jego dziadkami i szczerze mówiąc, mój ojczym i ja po prostu chcieliśmy ruszyć dalej ze swoim życiem. Pakowałam się na wyjazd na studia, a ojczym skupił się na swojej pracy. Pewnego dnia otrzymał nieodebrane połączenie od swoich rodziców. Ponieważ rzadko używają telefonów, mój ojczym przestraszył się najgorszego i natychmiast do nich oddzwonił, bardzo zaniepokojony. Jego matka płakała przez telefon i nie mogła wiele powiedzieć, więc ojciec mojego ojczyma przejął rozmowę, również brzmiąc na zdenerwowanego. Zanim mój ojczym zdążył zapytać, jego ojciec opowiedział mu całą historię. Okazało się, że zaraz po naszym wyjeździe Tom zszedł ze swojego pokoju i rozpłakał się przed dziadkami. Powiedział im, że bez pieniędzy nigdy nie osiągnie niczego w życiu, a jego marzenia o zostaniu lekarzem prawdopodobnie legną w gruzach. To spowodowało, że dziadkowie zaczęli mu współczuć i pod wpływem jego manipulacji podpisali mu czek na pięćdziesiąt tysięcy dolarów, które trzymali tylko na wypadek nagłych wypadków. Następnego dnia Tom zniknął z czekiem. Nie zostawił żadnej notatki ani niczego. Próbowali do niego dzwonić, ale jego telefon był ciągle wyłączony. Mój ojczym poprosił ich, aby się uspokoili i powiedzieli wszystkim w rodzinie, aby nikt inny nie dał się zmanipulować Tomowi. Tego dnia ojczym wrócił wcześniej do domu i napisał post opisujący wszystko, co Tom zrobił do tej pory, w tym kradzieże od swojej ciotki i dziadków.
Wyraźnie zaznaczył w poście, że to ostrzeżenie, aby nikt nie padł ofiarą Toma. Post zyskał dużą uwagę. Mój ojczym zadzwonił do ciotki Toma i zaprosił ją do naszego domu wraz ze swoimi rodzicami, którzy mieli przylecieć tej samej nocy. Kiedy się spotkali, zapytał, czy mieli jakiś kontakt z Tomem, na co wszyscy zaprzeczyli. Mój ojczym zasugerował złożenie pozwu przeciwko Tomowi, jeśli chcieli odzyskać swoje pieniądze, ponieważ nie widział innego sposobu na znalezienie Toma. Po dłuższym namyśle zgodzili się. Udaliśmy się na komisariat i złożyliśmy skargę o kradzież i fałszerstwo przeciwko Tomowi. Dziadkowie przeprosili mojego ojczyma za to, że mu nie zaufali, a on zdecydował, że zajmie się sprawą w ich imieniu. Opuścili nas następnego dnia. Aktualizacja cztery. Wiem, że ta aktualizacja jest bardzo opóźniona, ale byłam zajęta studiami. Piszę teraz, gdy wróciłam do domu na święta Bożego Narodzenia. Dopóki nie wyjechałam na studia, nie było żadnych nowych informacji o Tomie ani o jego miejscu pobytu. Miałam pewne obawy, zostawiając ojczyma samego, by poradził sobie z tą sytuacją, ale zapewnił mnie, że skontaktuje się ze mną, jeśli mnie potrzebuje. Więc wyjechałam na studia. Dzień po moim wyjeździe mój ojczym otrzymał telefon z więzienia w innym stanie. To był Tom, który zadzwonił. Mój ojczym odebrał telefon, a Tom natychmiast zaczął płakać i tłumaczyć, dlaczego jest w więzieniu. Okazało się, że po opuszczeniu domu dziadków udał się do miasta niedaleko naszej rodzinnej miejscowości, aby zamieszkać z kilkoma dawnymi kolegami ze studiów i grać w miejscowym kasynie. Po wielu przegranych, kiedy zabrakło mu pieniędzy, włamał się do pustego domu. Właściciele zobaczyli go na swojej kamerze bezpieczeństwa i wezwali policję. Tom powiedział, że pamiętał tylko numer telefonu swojego ojca, dlatego zadzwonił, aby poprosić go o kaucję. Mój ojczym był zszokowany jego bezczelnością i rozłączył się bez odpowiedzi. Natychmiast zadzwonił na policję, informując ich, że Tom został aresztowany za włamanie i zapytał, czy to oznacza, że można będzie go pociągnąć do odpowiedzialności za kradzież pieniędzy od dziadków i ciotki. Policjant powiedział, że to sprawdzi i da znać. Kilka godzin później mój ojczym dowiedział się, że Tom został zwolniony z zarzutów o włamanie, ponieważ właściciele domu odkryli, że włamanie było zaplanowane przez ich własnego syna. Wycofali zarzuty, aby ich syn nie trafił do więzienia. Jednak Tom nadal miał stanąć przed sądem za kradzież pieniędzy od dziadków i ciotki. Ojczym miał okazję porozmawiać z Tomem, zanim ten wyszedł na wolność. Zadał mu tylko jedno pytanie. Dlaczego? Tom wyjaśnił, że czuł się samotny przez całe dzieciństwo i w liceum nawiązał przyjaźnie z ludźmi, którzy byli zamieszani w narkotyki i podobne sprawy. To właśnie wtedy zaczął grać w karty i wydawać pieniądze na życie, które daleko wykraczało poza to, co jego ojciec mógł mu zapewnić.
Powiedział, że nie zdawał sobie sprawy, kiedy zabawa zamieniła się w uzależnienie, a żeby nie stracić przyjaciół w koledżu, zaczął obstawiać więcej, niż mógł sobie na to pozwolić, pożyczając pieniądze od podejrzanych osób. Tom kontynuował, mówiąc, że długi stawały się coraz większe, znacznie przekraczając to, co jego ojciec mu przesyłał. Jedyną opcją, jaką widział, było spłacanie ich pieniędzmi przeznaczonymi na studia. Przyznał się również, że wiedział, że jego oszustwo może zostać odkryte po moim zdaniu egzaminu wstępnego. Kiedy zobaczył, że mi się udało, poczuł zazdrość i zorganizował fałszywe raporty medyczne, twierdzące, że jestem chora, co uruchomiło całą lawinę wydarzeń. Mój ojczym nie miał już nic do powiedzenia i po prostu wyszedł. Nie mogłam uwierzyć, ile się wydarzyło, kiedy byłam na studiach, i pocieszyłam ojczyma, który był bardzo poruszony, opowiadając mi tę historię. Aktualizacja pięć. To będzie ostatnia aktualizacja. Minęło już sześć miesięcy od momentu, kiedy Tom został skazany. Mój ojczym i jego rodzice całkowicie zerwali z nim kontakt i nie odwiedzali go, gdy przebywał w więzieniu. Jednak jego ciotka nadal miała dla niego litość i od czasu do czasu go odwiedzała. Tom napisał do mnie list z więzienia, wiedząc, gdzie studiuję. Był to list z przeprosinami za wszystko, co zrobił i próbą odbudowania relacji z jedyną rodziną, jaka mu pozostała. Zdecydowałam się odwiedzić go raz i Tom szczerze mnie przeprosił. Powiedziałam mu, że nie powinien wyobrażać sobie, że nasze spotkanie jest początkiem nowej relacji. Przynajmniej dopóki nie przejdę przez to, co się wydarzyło. Zgodził się i uzgodniliśmy, że będziemy powoli budować naszą relację od nowa. Powiedział mi, że widok, jak ciężko pracuje nad swoją przyszłością, skłonił go do przemyślenia swoich decyzji. Chciał kontynuować studia w więzieniu i zapytał, czy mogłabym wysyłać mu materiały do nauki przez lata. Zgodziłam się, ponieważ wierzę, że ludzie zasługują na drugą szansę. Opowiedziałam o tym ojczymowi, który nie był zadowolony z mojej decyzji, ale powiedział, że nie będzie się wtrącał, o ile ja się z tym dobrze czuję.